Witajcie w kolejnym odcinku mojego programu Damian Kordas smakuje. Dzisiaj kolejny odcinek, no i oczywiście kolejny gość. Aktor ciągle młodego pokolenia. Zagrał wiele znakomitych ról. Powitajmy Kubę Wesołowskiego. <laughs>
Uuu, gdzie są fanfary?
Cześć. <laughs> Będą, wstawimy.
Najstarszy aktor młodego pokolenia. <laughs>
<laughs> Nie, no nie, przecież wiesz, my wczoraj osiemnastkę kończyliśmy.
Dokładnie, razem tutaj w Sosnowcu robiliśmy.
<laughs> Tak.
Faktycznie żałujemy, drodzy Państwo, że nie byliście z nami.
<laughs>
Ta osiemnastka trochę nam się przeciągnęła. I jeżeli wczoraj była zabawa, to dzisiaj jest po prostu ciężka robota.
Dlatego musimy szybko coś zjeść.
Dawaj.
Ty ogólnie coś gotujesz, czy... Bo nie jest tajemnicą, że jesteś właścicielem hotelu pod Warszawą.
Zakładam, że... Ale na szczęście, że gdybym ja tam gotował, to podejrzewam, mielibyśmy spory problem frekwencyjny.
Ale zaglądasz tam często do kuchni, czy...
No, zaglądam, no bo wiesz, kuchnia jest y, czymś bardzo romantycznym tak naprawdę, jest czymś niesamowitym i, i, i mało tego, szalenie pokazuje wrażliwość też facetów.
Tak, dokładnie.
To jest piękne, wiesz, że ci goście są w tym naprawdę wyjątkowi. E, no ale mm, zakładam, że każdy gość, który pojawia się u ciebie w studiu, mówi, wiesz, ja gotuję kiepsko. Ale zakładam też, że trzy czwarte z tych osób jest po prostu skromnym. A u mnie jest tak, że no powiem ci, jest mandżur, w sensie jest na tyle źle, że włączenie płyty grzewczej jest jakimś osiągalnym tematem, natomiast wszystko to, co jest po lewej, prawej stronie, widzę szparagi, wiem, że to jest bardziej gdzieś jakiś sezonowy temat, natomiast no ja nie jestem mistrzem świata, mało tego, jak określił swoje umiejętności, to jest taka czwarta liga bez możliwości awansu.
<laughs> Tak. <laughs> Zaraz się to zmieni.
Więc... No,
Zaraz się to zmieni, więc zaczynamy gotowanie.
dawaj.
Przygotowujemy dzisiaj quesadillę.
Mhm.
Wiesz, co się kryje pod tym pojęciem?
Eee, trochę jak budowanie rakiet w NASA, wiesz co?
<laughs>
Eee, Ameryka Południowa, naleśnik, w środku pewnie roztopiony ser, elementy kurczaka eee, i do tego sos śmietanowy, tak mi się przynajmniej wydaje. Przynajmniej tak jest podawane w takim bardziej, e, takim bardziej fast foodowym klimacie.
Bardzo blisko. Tak, bardzo blisko.
No.
Właśnie to, to jest taka teoria mojego programu. Szybko, smacznie i prosto.
Czy, a, czyli będzie zdrowo?
Więc dzisiaj będzie zdrowo.
Czyli warzywa?
Czyli warzywa.
No dobra, no.
Kiepsko.
No ja nie jestem fanem zdrowej żywności, w sensie, mm, no tak, u mnie to kiepsko z tym idzie, idzie natomiast y, mamy też wszyscy świadomość tego, że takie rzeczy należy spożywać i też dzięki temu czuć się lepiej będziemy na pewno.
<laughs> Tak jest.
E, natomiast wiesz, y, no facet, który wychował się na komiksach Marvela i McDonaldzie, no o warzywach nie wie dużo.
Okej.
<laughs>
<laughs> Dok- Dokładnie. Ale dzisiaj pokażę Ci, jak w fajny sposób je szybko zrobić.
Dobra. Będę Państwu komentował to, co ten młody człowiek tutaj na tym talerzu, tudzież yy, krajalnicy wyczynia. To są szparagi, to już ustaliliśmy wcześniej.
<laughs>
Eee, znaczy zgooglowałem, o co chodzi.
Ta prawie, ta większa bulwa, która dla większości z was jest po prostu przerośniętym ziemniakiem, tak naprawdę jest kabaczkiem. Dobrze mówię?
Nie. <laughs> Bakłażan, bakłażan.
Ale ja jestem, tam gdzie ja mieszkam, mówi się na to kabaczek. Eee, a, bo myślałem, że o tym mówimy.
Na to się mówi kabaczek.
A, to się nie dogadaliśmy. Nie, to jest oczywiście, to jest piękny, drodzy Państwo, zdrowy bakłażan.
<laughs>
Eee, to jest, to jest seria owoc, warzyw, yy, które dla takiego normalnego faceta yy, walorów smakowych specjalnych nie mają, ale to tylko dlatego, że nie potrafimy tego po prostu przyrządzić.
Nie mają. Rozgrzewamy sobie patelnię. Mówiłeś, że umiesz kuchenkę włączyć, to proszę. <laughs>
No proszę bardzo. I ciach, to nie, nie, obok, gdzie, spokojnie.
Ten obok. <laughs>
Dwa górne palniki, proszę, dziewiąteczka. Wcześniej brat pokazywał, że to, o proszę, dziewiąteczka, oliwa w ręku, kolegi tutaj dzierży.
Idealnie. <laughs>
E, oliwę oczywiście znacie, drodzy Państwo, z wszystkich filmów e, e, Gra o Tron i ten, i Gladiator, tej oliwy tam było sporo.
Tak.
Oblężenie zamków, polewano gorącą oliwą. Nie wiem, czy w takich pojemnikach, ale pewnie trochę większych.
Dobra, tego bakłażana sobie przekroimy troszkę na mniejsze części.
E, to chciałem właśnie to zasugerować.
Dobra.
A to jest, drodzy Państwo, nasz piękny polski kurczak bez głowy.
Indyk. Nie, żartowałem, kurczak.
Uuu, jakbym się na tym wyłożył. Bo za naszymi plecami, drodzy Państwo, te wszystkie ratunku i ratunku, to są wszyscy głodni ludzie, którzy chcieliby skosztować bakłażana i tej czuszki zwanej bakłażan i, i cukinia, dokładnie.
<laughs> Cukinia. <laughs>
E, bo za naszymi plecami odbywa się kurs ratownictwa e, wodnego, ale niestandardowego.
No właśnie.
Z psami.
Właśnie. Z takimi psami właśnie cię kojarzę z y, serialu Komisarz Alex. Tru trudno jest?
Serio? Koja- kojarzysz mnie z mokrymi psami? Serio?
Nie! <laughs>
Serio?
Nie, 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 nie. Ale trudno jest pracować z takimi psami na planie?
Jest taka maksyma, że na planie najtrudniej pracować ze zwierzętami i z dziećmi.
Okej.
Ale z drugiej strony to one są najbardziej urokliwe. U nas na planie, bo o, o serialu Komisarz Alex mowa, było ich trzy. Tak naprawdę każdy służył do czegoś innego. Pierwszy, Rocky, był najbardziej hardkorowy, taki najbardziej przydatny do scen trudnych. Drugi pies był od tego, on był ogólnie śpiącym psem, więc wszystkie sceny romantyczne, czy takie bardziej wzruszające, kiedy pies musiał się przytulić do małej dziewczynki.
A, okej.
Rocky miał sobie zadatki, Rocky miał sobie zadatki na demona. To ratunku to nie jest to, że my to zlewamy, że ktoś się topi, bo gramy telewizję, <laughs> tylko oni udają, <laughs> dobra?
<laughs> Tak, żeby nie było.
Pokaż tą panią, że, że tam, pokaż tą panią, że ona tam naprawdę jest i ona nie tonie.
<laughs>
Bo później, bo później będzie, że <laughs> a w oddali w międzyczasie ktoś ten. Nie, u nas jest zupełnie spoko. Więc drugi był tylko od takich bliskich, bliskich scen, żeby trzeba się przytulić. Trzeci pies fantastycznie defile, defilował po, po, po ulicy Piłsudskiego. Pies jest też bardzo podatny na wiele czynników zewnętrznych, typu zapach kebaba i tak dalej, więc nagle był kita z planu, z planu w bok.
Tak. Więc spodziewajmy się zaraz <laughs> tutaj ataku.
Więc nie, jeżeli to zacznie ładnie pachnieć, to podejrzewam, że będzie potrzeba nam większej tutaj obstawy.
<laughs> Teraz y, szybko kurczak. Przynieś smakołyki. <laughs>
Momencik, już, już kończymy, no.
Więc sól, pieprz,
Tak jest.
Zawsze jak w przepisach jest napisane szczypta soli, mówię, cóż to znaczy w ogóle?
Pieprz. Tak. <laughs> To, to jest, to jest szczypta.
To jest jakieś diabelne pojęcie. Ile?
Tak w ręce. Tyle, ile uzbierasz w ręce.
To jest szczypta?
Tak.
A jak ja mam wielkie paluchy?
Spróbuj szczyptę.
I to jest szczypta?
No trochę więcej.
Czeka. No tak trochę.
<laughs> Dobra, i to wrzucimy.
Czekaj, to ja, to ja zrobię zieleninę, nie?
O, tutaj wrzucimy, żeby to się szybko robiło.
Spoko, spoko.
Poczekamy, aż to się przysmaży i zaraz weźmiemy sobie blaszkę z piekarnika i zaczniemy rozkładać naszą tortillę.
No. Nie, yy, nie zostawiaj mnie samego z tym, stary, błagam cię.
<laughs>
Kurczę. Oczywiste, to jest, drodzy państwo, z zamkniętymi oczami, mieszanie kurczaka.
Dasz radę. <laughs>
Patrz, jak pięknie, proszę. To wygląda jak tuńczyk prawie, stary. To... No u was w Sosnowcu to jest po prostu wypas, no. U nas w Warszawie tak szybko kurczak się nie robi, wiesz?
Nie.
Autentycznie. Nie, nie, zupełnie inaczej działa.
To teraz poskładamy naszą tortillę.
Dobra. Ty na dziewiątce to trzymamy?
Jeden, tak, to chcemy, żeby to się szybko przysmażyło z zewnątrz. W środku było lekko surowe, bo się dopiecze w piekarniku. Więc mamy tortillę.
O, wow. Tak jest.
Na dno tortilli damy ser. Ten ser nam da takie fajne, yy, taki fajny efekt, że to się wszystko połączy. Wtedy krojąc, będziemy mieli takie przekąski.
Patrz, obiecałem, że nie będę dotykał się do garów i produktów.
Ale bardzo dobrze ci idzie. Przeproszę cię tylko.
Proszę bardzo.
O.
Proszę.
Dobra, to ja rozłożę już nasze warzywa. Jak tam kurczak?
Moim zdaniem jest super. No tak, tak zarumienionego kurczaczka to jeszcze nie miałeś, stary.
Nie, no jeszcze chwilę.
No po prostu bajunia. <laughs> Skoro ja, osoba pozbawiona jakichkolwiek e, merytorycznych umiejętności gotowania, kumam, co ten młody człowiek tutaj robi na tym talerzu i wygląda to naprawdę dobrze i smakowicie, to zakładam, że wy również temu spokojnie podołacie, bo nie wierzę w to, że umiejętności macie mniejsze ode mnie. No.
Przykryjemy to teraz znowu serem.
No.
Obficie tego sera.
No.
Taki slow motion. <laughs> Tak jest.
Czego chcieć więcej?
I teraz to przy, przy, troszkę przyklepiemy i do piekarnika. sto osiemdziesiąt stopni. Będziemy potrzebować około dziesięć minut do piętnastu max. To idziemy zobaczyć, co to tam się stworzyło. <laughs>
Czyń honory gospodarza.
Dobra. Ser nam się idealnie roztopił. Tortilla się zarumieniła. Widzicie? W środku ser jest roztopiony.
La.
Kurczak, warzywa. O.
Mm.
O, jedno.
Dobrze, jest meksykańsko.
Dobra, uwaga, bo gorące.
Pachnie zacnie. Trzy, cztery, hop.
Mm. Mm. Zrobiliśmy pyszne zapiekanki. <laughs> Dobra. Poparzyło trochę.
Mhm. <laughs>
Nie wkładamy do pyska czegoś, co paruje. <laughs> Chyba że chcecie wyglądać jak tutaj gospodarz. Tak, bliski, bliski jak lecą łzy. Chcesz serwetkę? On się spłakał, strasznie wrażliwy jest. Dusza człowiek po prostu. Co zrobi, to po prostu serce, serce na talerzu, jak to się mówi.
Nie połknę tego.
Nie, połknij, połknij przy gościach. <laughs> Połknij, nie bój się. Słuchaj, zaraz się zasłonię. Już, trzy, cztery, hop! Dziękujemy wam za spędzony razem czas.
Ja tobie również dziękuję. Mam dla ciebie jeszcze niespodziankę.
Ja
Taką małą, żebyś jeszcze więcej coś <laughs> w domu pogotował.
To nie jest małe, stary, to jest wielka księga, no.
<laughs> Smaków, księga smaków.
Damian, Damian, powiem ci tak, ja swojej książki jeszcze nie wydałem, nie wiem, o czym miałbym pisać, chyba o warszawskich imprezach, <laughs> aczkolwiek przewodnik, przewodnik po warszawskich klubach kiedyś może powstanie.
Zawsze coś.
Dzięki za spędzony czas i no i co, no i do smacznego, drodzy Państwo, gotujcie, bawcie się jedzeniem, bo to frajda ogromna, a Damiana oglądajcie.
Tak. I do zobaczenia.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech
Niech
Masz dzisiaj
żyje,
żyje, żyje.
urodziny?
żyje nam.
<laughs> Nie.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Niech żyje nam.
A kto?
Damian Kordas pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a kto z nami nie zje.
Chcecie quesadillę?
Damian, wszystkiego najlepszego, masz od nas prezent z tarką.
<laughs> Super. Przy... O, dzisiaj by się przydało do żółtego sera.
Mm, e, słuchaj, e,
<laughs> Dzięki.
Uciekamy z
<laughs> Dziękuję.
to, to było
odcinka.
<laughs> Dzięki.
dziwne.
Ja też się nie spodziewałem.
Okej. Masz dzisiaj urodziny? Masz dzisiaj urodziny?
<laughs> Mam.
Serio? Które? Które?
dwudzieste trzecie.
Do widzenia. <laughs>
<laughs> No nie, i zostałem sam. Zapraszamy was na... W sumie teraz ja was zapraszam na kolejny odcinek.